Chciałbym poprosić pana Wojciecha Warskiego i później też pana Tomasza Zjawionego o, o komentarz, czy rzeczywiście jest, nie nazwijmy tego tak dobrze, bo nie chcę tutaj sypać piachu w tryby tej machiny, ale zastanawiam się, czy rzeczywiście jest tak, czy ta sytuacja z eksportem coraz bardziej wysokomarżowych produktów następuje, czy jednak wciąż jest ta duża zapaść, duża zaszłość w stosunku do innych krajów, czy ta konkurencja nie jest do końca równa.
No ja muszę tutaj wrzucić do tego, do tej beczki miodu, którą już zobaczyliśmy, całe wiadro dziegciu. Jest, jest beznadziejnie, powiedziałbym. Beznadziejnie, dlatego że to, co usłyszeliśmy przed chwilą, to jest koncert dobrych chęci i w pewnym sensie podpinanie się pod sukcesy firm, które i tak same je wypracowały. Nie możemy mówić o tym, że istnieje w tej chwili jakikolwiek system wspierania polskiego eksportu, polskich marek, polskich produktów. Żeby było jasne, to nie jest sytuacja, która wyewoluowała tylko i wyłącznie za obecnego rządu. Z tym było parszywie i za poprzednich rządów. Sam fakt tych ewolucji, tych różnych tam, prawda, agend zagranicznych, ostatnio przyjęły one formę zagranicznych biur handlowych, po drodze jeszcze w tym w biznesplanie, to pamiętam, tak się ładnie po angielsku nazywały trade office, miało być ich tam w siedemdziesięciu krajach, miały każda mieć obsadę co najmniej pięciu osób, które miały działać operacyjnie, a nie administracyjno-biurokratycznie. No i oczywiście nic z tego nie wyszło. Tyle, że nie chciałbym być zrozumiany, że pies jest pogrzebany tylko i wyłącznie w jakichś kwestiach organizacyjnych. Ja bym powiedział, że praprzyczyną problemu w wspieraniu polskiego eksportu jest to, że to wsparcie nie dopuszczało nigdy i teraz też nie, nie, nie dopuszcza czegoś takiego jak jakiś elementarny czynnik ryzyka, które w, w ramach wsparcia powinno być dzielone między przedsiębiorcę a tego, którego wspiera, czyli państwo polskie. No więc państwo polskie, powiedzmy sobie, jakieś tam szczątkowe mechanizmy uruchomiło, ma piękne programy, one zresztą są rozpisane na tą część krajową, na to wsparcie w, wsparcie w wytworzeniu w ogóle produktu jako takiego, który można wyeksportować, a potem drugą częścią jest, tą część, ta, jest ta część zagraniczna, czyli wsparcie poza granicami kraju. O ile tutaj jeszcze w kraju funkcjonują różnego rodzaju, nie wiem, tam granty, N C B, N C B I R jest tutaj aktywny i nie chciałbym się nad tym koncentrować, bo o tym zresztą było po, po trosze, trosze mowa. Natomiast no, w momencie, jak już jest jakiś produkt, jakiś produkt, który w takim bardzo idealistycznie do rzeczy podchodząc, wykracza, że tak powiem, poza rynek polski. Takich, dużo jest takich produktów w tej chwili technologicznych, dla których polski rynek jest za mały po prostu z, z powodu braku poziomu, odpowiedniego poziomu popytu. Chociażby te drony, o których pan wspomniał, no to jest kilkanaście co najmniej firm, które w tej materii mają już jakieś produkty i chciałyby się rozwijać i potrzebują rzeczywiście tej pomocy, ale są za słabe kadrowo, są, wymagają, no nie mają tej, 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 tego siły przebicia, które pozwoliłyby rzeczywiście zdobyć jakieś kontrakty na rynkach zagranicznych, bo polski rynek jest na to po prostu za mały. Nie ma, nie ma tutaj wystarczającego popytu i za pieniądze klientów później sobie te produkty dopracowywać, opracowywać nowe wersje, rozwijać i tak dalej. Więc tego takiego, te, ta awersja do ryzyka, ona to podkreślam, ona była zawsze i tu się nigdy nic nie zmieniło. Ryzyko, przyjęcie ryzyka mogłoby oczywiście przyjąć bardzo różne formy, od banalnych kwestii tych wsparcia czy, czy grantowania eksportu, nie tylko, nie tylko gwarantowania kredytów, ale w ogóle grantów eksportowych właśnie na rozwój. No, przedstawianie tutaj jakichś szczegółowych propozycji to nie czas i, i, i miejsce, bo to, bo to wymagałoby prawdopodobnie trochę zresztą dyskusji już takiej, powiedziałbym, bardzo operacyjnej, na którą tutaj nie ma, nie mamy miejsca, ale w ogóle o tym po prostu nie ma mowy i nie ma z kim rozmawiać.
Mhm.
W związku z tym całym szacunkiem dla P A I H u, ale P A I H jest w tej materii taką kolejną emanacją tych poprzednich, a już nawet nie pamiętam, jak ewoluowały te nazwy, poprzednich agencji wspierających polskich eksporterów, którzy, i przechodzę do tej części zagranicznej jeszcze króciutko, żeby nie monopolizować dyskusji.
Tak chciałem tutaj już powoli postawić kropkę, żeby panu Zjawionemu przekazać głos.
Właśnie, więc, ale jeśli można, to jeszcze jednym tchem powiem, jeżeli państwo pozwolicie.
Mhm. Dobrze.
Oni wymagają, podkreślam, bardzo różnego wsparcia na różnych rynkach. Zupełnie inaczej wsparcie wygląda na rynku krajów, no powiedzmy sobie, trzeciego świata, inaczej w Europie Zachodniej. Do tego jeszcze na to się nakłada problem tak zwanej dyplomacji gospodarczej, która powinna być uruchamiana we wszystkich sytuacjach kryzysowych. Współpracy między jednym a drugim, między M S Z-em a P A I H-em, z tego co mi wiadomo, może tam incydentalnie czasem występuje, natomiast to nie jest żaden, to nie jest żaden system. I te zagraniczne biura handlowe to nie jest wsparcie, podkreślam, operacyjne, tylko takie, no powiedzmy sobie, biurokratyczno-statystyczne. Dziękuję.